Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Wspieraj nas na patronite.pl/Maciej Orłoś. Czy zespół Boney M śpiewał o Rasputinie, czy może jednak o Putinie? Wszystkich obwinia o Putina, tylko Putina nie obwinia o Putina. Kontrowersyjna skarga widza WTS-u. Polskie elektrownie gorsze od oszusta z Tindera. Kurator Nowak nie umie liczyć, siadaj dwa. Poza tym przewrotność prezydenta Dudy, foch Pawła Kukiza, muzyczny odstraszacz w Nowej Zelandii, kącik kulturalny Antosia i sportowy Macieja. Widzicie, ile atrakcji? Niedziela 20 lutego w telegraficznym skrócie znowu w warunkach podróżno-hotelowych. Sorry. Maciej Orłoś, zaczynamy. W piątek z oficjalną wizytą wpadł do Polski sekretarz obrony USA Lloyd Austin. Z honorami powitał go minister obrony Mariusz Błaszczak. Zaraz potem Austin spotkał się z prezydentem Andrzejem Dudą.
One of the absolutely most important.
You really shouldn't mumble, because I can't understand a word you're saying.
Tak więc szału atrakcji pan sekretarz niestety nie miał, ale never mind. Podobno rozmawiał za to z prezydentem Dudą o, jak to określono w komunikacie, dwustronnej współpracy obronnej i relacji w sferze bezpieczeństwa. Czyli krótko mówiąc o tym, jak to Stany Zjednoczone się nami zaopiekują i że mamy się nic a nic nie martwić, bo wszystko będzie dobrze.
Oczywiście!
Sekretarz obrony USA spotkał się też z amerykańskimi żołnierzami służącymi w Polsce. Po wizycie sekretarza obrony i po tym, jak Stany wyślą do nas dodatkowe siły, niedługo może przybyć także 250 czołgów Abrams, na których sprzedaż Polsce wydał właśnie zgodę Departament Stanu USA. Minister Mariusz Błaszczak już przebiera nogami, że poza tureckimi dronami będzie miał też nowe, fajne zabawki. I to w najnowocześniejszej wersji M1A2 SEP V3, cokolwiek to oznacza. Tak serio mówiąc, to oczywiście dobre wiadomości, bo czołgi te są sprawdzone w boju i bardzo skuteczne. Pytanie tylko, jak te 250 maszyn ma się do ogólnego przygotowania polskiej armii na ewentualne zagrożenia ze wschodu?
Nie wiem.
Czytając raporty ekspertów, mam wątpliwości, czy 250 czołgów tu cokolwiek zmieni. Agencja Współpracy Bezpieczeństwa Obronnego określiła zakup jako dostarczenie wiarygodnego narzędzia zdolnego do odstraszania przeciwników i udziału w operacjach NATO. Polska bez trudu włączy ten sprzęt do swoich sił zbrojnych. No, z tym odstraszaniem przeciwników, to jak tak zamknę oczy, to już jestem w stanie sobie wyobrazić, jak Władimir Putin zupełnie nie pęka. A już jeżeli, to ze śmiechu.
A propos Putina, jeden z widzów WTS-u sugeruje, że zespół Boney M, niektórzy może pamiętają, proroczo, bo przecież już w latach 70. śpiewał nie o Rasputinie, tylko o Putinie, tyle że nie wypadało tak wprost. I rzeczywiście, jeśli wsłuchać się w słowa tej piosenki, to coś w tym jest. Ra, ra, Rasputin, Russia's greatest love machine, it was a shame how he carried on. Materiał do przemyślenia, jak mawiał bohater serialu 17 mgnień wiosny. Inny widz napisał z kolei przesłanie i zezwolił na publikację w WTS-ie, więc uwaga, oto cytuję. Mam pretensje do Rosjan, że przez tyle lat tolerują Putina. Mam pretensje do Niemiec, że dogadały się z Putinem w sprawie Nord Stream 2. Mam pretensje do byłego kanclerza Schrödera, że sprzedał się Rosji. Mam pretensje do MKOL, że zorganizował olimpiadę w Soczi i dał okazję Putinowi do strojenia piórek. Mam pretensje do FIFA, że zrobiła dobrze Putinowi, organizując w Rosji mundial. Mam pretensje do Macrona, że dał się poniżyć Putinowi podczas niedawnej wizyty na Kremlu. Mam pretensje do Orbana o to, że mizdrzy się do Putina. Mam pretensje do Kaczyńskiego i Morawieckiego, że mizdrzą się do Orbana i innych mizdrzących się do Putina. Mam pretensje do Trumpa o to, że Putin był jego idolem. Mam pretensje do dziennikarzy, że tak mało piszą o uwięzionym przez Putina Nawalnym. Mam pretensje do świata, że nie rozumie Putina. Nie mam pretensji do Putina, bo cóż on winien, że jest jaki jest. Wow, bardzo dziękujemy za to przesłanie naszemu widzowi. Jeśli wy macie jakieś pretensje, piszcie śmiało w komentarzach. W ostatnich wydaniach WTS-u poruszaliśmy sprawę znaczących podwyżek cen energii i tego, jak rząd za pomocą kampanii medialnej próbuje nas oszukać i obarcza Unię Europejską winą za horrendalnie wysokie rachunki.
To wszystko twoja wina.
Wspominałem też, że prawdziwym powodem takich podwyżek są koszty krajowe przesyłu energii. Czemu więc ten przesył jest tak drogi? Ta wielka tajemnica właśnie się wyjaśniła. Okazało się, że to polskie elektrownie, tak te same, które mówiły, że ta Unia taka okropna, zdzierają z nas kasę ogromnymi marżami.
O nie!
Jak informują analitycy Fundacji Instrat, w grudniu 2021 typowa polska elektrownia osiągnęła marżę odpowiadającą aż 70% kosztów wytwarzania. Tylko w tym jednym miesiącu to były aż 4 miliardy złotych. Czyli jeszcze raz podsumujmy. Najpierw rząd za pośrednictwem spółek energetycznych robi nas w jajo, delikatnie mówiąc, że to Unia odpowiada za większość podwyżek cen energii i to jeszcze robiąc kampanię z naszych pieniędzy. Tymczasem same elektrownie nabijają sobie marżę równą 70%, 70, powtarzam, procentom kosztów wytworzenia.
No,
Szczerze mówiąc, jestem pod wielkim wrażeniem. Tak jak nas wszystkich ten rząd robi, to nawet słynny oszust z Tindera by nas nie zrobił. Przegrywa w przedbiegach z kretesem, totalnie. Cieniarz po prostu.
Co? Dzień dobry Państwu.
Coś bardzo złe rzeczy się dzisiaj dzieją.
Sposobów rządu na manipulację społeczeństwem postanowiła wziąć przykład małopolska kurator, nasza ulubiona oświaty, kurator oświaty Barbara Nowak, stając się Hanką Mostowiak polskiej edukacji.
Ja sobie tego nie życzę. Nie życzę sobie.
Podobnie bowiem jak znana bohaterka M jak miłość, pani Barbara ujawniła swoje zamiłowanie do kartonu. Z uśmiechem na ustach i dumą w sercu wystąpiła podczas konferencji prasowej na tle ściany kartonów i poinformowała, że od 2016 do 2021 roku do kuratorium wpłynęło 32 tysiące e-maili z protestem przeciwko wchodzeniu do szkół osób i organizacji pozarządowych bez wcześniejszej zgody rodziców oraz że znajdujące się za nią kartony zawierają wydrukowane e-maile. Wyraziła w ten sposób swoje poparcie dla przyjętej 9 lutego przez Sejm ustawy Lex Czarnek, która m.in. wzmacnia rolę kuratorów oświaty. Posłowie opozycji postanowili przeprowadzić w kuratorium kontrolę i sprawdzić skargi rodziców, o których mówi pani kurator. I co? Najpierw pani Barbara zapewniała posłów, że 32 tysiące e-maili wydrukowała i umieściła w tych właśnie kartonach. Gdy okazało się, że kartony są jednak zupełnie puste, stwierdziła, że nie chciała tyle papieru marnować i jednak ich nie wydrukowała. Słusznie zresztą, bo o środowisko trzeba dbać jak najbardziej. Posłowie zajęli się więc weryfikacją wspomnianych wiadomości mailowych słanych do kuratorium przez strapionych losem rodziców i w wyniku tej analizy okazało się, że w rzeczywistości skarg dotyczących działań organizacji pozarządowych w szkołach jest, uwaga, uwaga, 6. Tak dobrze słyszycie, nie 32 tysiące, a 6. Nie 6 tysięcy, żebyśmy się dobrze zrozumieli, tylko 6. 6, słownie 6 sztuk.
16. Teraz musimy.
Jak na osobę zajmującą wysokie stanowisko w sektorze oświaty, to z matematyką u pani Barbary coś jest nie halo. Może jakieś korepetycje by się przydały. Po tym cyrku medialnym małopolskiej kurator mam wrażenie, że pani Barbara ma pusto nie tylko w kartonach.
No widzisz, Orłoś, i tu znowu nie ma mojej zgody. Pani kurator Barbara Nowak. Pani kurator Barbara Nowak.
A few moments later.
Pani kurator Barbara Nowak.
Tak, no słucham, słucham, czekam. A nie. Zostawmy to jednak. Mniejsza z tym.
Skoro wspomnieliśmy o bystrości pani Barbary Nowak, to nie sposób nie wspomnieć o geniuszu Pawła Kukiza.
Nice.
Lider Kukiz 15 przyznał kilka dni temu w poranku Radia Tok FM, że ma poważne wątpliwości, czy startować po 23 roku do parlamentu. Podobno po tej deklaracji część słuchaczy natychmiast udała się do okolicznych kościołów, żeby się pomodlić w intencji pozostania Kukiza w poselskich ławach, bo bez niego byłoby tak smutno.
Boże, czy ty to widzisz?
Pozostali przy odbiornikach słuchacze mogli się jednak dowiedzieć, że te wszystkie wątpliwości to jest ich wina. Po prostu, jak stwierdził Kukiz, nasze społeczeństwo nie dojrzało do idei, którą on niesie. Po prostu my, prości ludzie, nie jesteśmy gotowi na przebłyski geniuszu Pawła Kukiza. A poza tym zdaje się, że rządowi partnerzy posła Kukiza też przestali jego geniusz rozumieć i nie palą się do powołania komisji sejmowej do spraw podsłuchów, za którą Paweł Kukiz bardzo lobbuje. Poseł zadeklarował nawet, że zweryfikuje swoją umowę z PiS, jeśli rząd będzie dalej opóźniać głosowanie w tej sprawie. Krótko mówiąc, Kukiz trzyma nas wszystkich w szachu i nie odpuszcza. Nie wiem, jak z tym żyć. Nie dorosłem do Kukiza, przyznaję się. I składam, panie Pawle, szczerą samokrytykę. Przepraszam.
Będzie dobrze. Musicie mi zaufać.
Prezydent Andrzej Duda podczas posiedzenia Rady Dialogu Społecznego miał zażądać od Ministerstwa Finansów całkowitej przebudowy tzw. Polskiego Ładu. Powtórzę, całkowitej przebudowy tzw. Polskiego Ładu. Tak przynajmniej wynika z informacji przekazanych przez wiceprzewodniczącego Federacji Przedsiębiorców Polskich Arkadiusza Pączkę. Prezydent chce więc zmian w ustawie, której treść sam w listopadzie 2021 roku zatwierdził, składając pod nią swój podpis. Wtedy nie widział żadnych problemów w podpisaniu Polskiego Ładu, no bo podpisał. Więc czyżby głowa państwa, podpisując ustawę, patrzyła w drugą stronę, nie wiedząc, co podpisuje? Ktoś mógłby pomyśleć, że decyzje co do zatwierdzenia lub weta ustaw zapadają gdzie indziej niż w Pałacu Prezydenckim.
Ależ to nonsens, Orłoś, ja już naprawdę czasami nie mogę ciebie słuchać.
No, nie ma się co zmuszać do słuchania, nie trzeba. Ja za to mogę, bardzo nawet mogę, słuchać Antosia i jego doniesień kulturalnych. Antosiu, voila!
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w kąciku kulturalnym, jak zwykle o kulturze kulturalnie i zaczynamy od przykrych informacji. Niestety odszedł pan Roman Kostrzewski, czyli lider i wokalista zespołu Kat, legendy, gigantów polskiego metalu. To nie koniec smutnych wieści, bo parę dni temu odszedł również pan Witold Paszt, czyli wokalista i założyciel grupy Vox. W części filmowej bardzo serdecznie Państwu polecam moim skromnym zdaniem genialny film Lamb, czyli po polsku Owca. Jest to koprodukcja szwedzko-islandzko-polska. Historia ludzi albo Owiec, o miłość. No muszę Państwu się przyznać, że trudno coś więcej powiedzieć, nie zdradzając za wiele, więc po prostu zachęcam do obejrzenia, ale proszę oglądać z otwartą głową. Teraz czas na muzykę i Neurosplot w utworze, uwaga, a propos filmu Lamp, w utworze Światła Lamp. Piękna klamra.
Ona wciąż czuje dreszcze, a w jej głowie chaos sieje zgiełk. Myśli wpadają w przester, jednak tłumnie ma swój własny cień. Neonowa przestrzeń wokół niej roztacza, wietrzy się.
I jeszcze coś może nie tyle kulturalnego, co związanego z muzyką. Otóż władze Nowej Zelandii borykają się od jakiegoś czasu z protestami przeciwko obowiązkowi szczepień. Niegasnące demonstracje m.in. pod budynkami tamtejszego parlamentu zmusiły decydentów do drastycznych kroków. Postanowiono mianowicie zniechęcić protestujących zapętlonymi piosenkami Jamesa Blunta i utworem Baby Shark. Może polska policja weźmie przykład ze swoich nowozelandzkich kolegów i zamiast jakichś tam pałek, gazu czy paralizatorów podczas kolejnych protestów kobiet czy innych demonstracji zastosuje środek przymusu bezpośredniego w postaci utworów Zenka Martyniuka albo zespołu Akcent.
It's Britney.
A jak to nie pomoże, to zawsze w odwodzie jest jeszcze Norbi. Ma luz. Sport w WTS-ie. Ogromny sukces polskiej reprezentacji na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie. W klasyfikacji medalowej wyprzedziliśmy takie potęgi sportów zimowych jak Arabia Saudyjska, Boliwia, Ghana, Ekwador, Indie, Haiti, a nawet Tajlandia, Portoryko, Nigeria i Madagaskar. Gratulacje, naprawdę niesamowite. Porównywalny sukces osiągnęła ostatnio Legia Warszawa, która zremisowała na wyjeździe z ostatnią w tabeli Ekstraklasy drużyną Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Mam nadzieję, że dobrze wymieniłem nazwę, jeśli nie, to przepraszam. I dzięki temu Legia nie spadła na ostatnie miejsce w tabeli, pozostała na przedostatnim. Okej, kończymy to wydanie WTS-u, tylko jeszcze przypominam o subach na YouTubie, o obserwowaniu profilu na Facebooku, na Instagramie, o komentarzach, o możliwości zostania patronem programu w telegraficznym skrócie. A teraz już parafrazując mistrza Gombrowicza powiem tak. Koniec i bomba, kto oglądał, ten trąba. Widzimy się już w czwartek, trzymajcie się, cześć.